Witamy w drugiej części Zabijacza Bólu.
Piekło i potępienie!
Mówi piekło i potępienie, mówi do was wasz ulubiony prowadzący Matt2Hot, ulubiony let's player Zagrajmer oraz jego taki jak Batman ma Robina, tak ja mam właśnie Webwiego.
Jony. Jak rok Maroja!
<laughs> Tak. Taki mój ten.
Jaki rok, taki rojo.
No dobra, drugi poziom katedra. Zaczynamy. Rozegraj poziom.
Jestem Vebve, dzień dobry, tak zapomniałem w ogóle, bo się rozpędziliśmy z naszymi ulubionymi let's playerami.
Jesteś w grze? O, jest ten, sokowirówka twoja.
No właśnie. Ale to chwila, bo nie mam twojego serwera, dobra, wchodzę.
Czekam, nie ruszam się, żeby tu się nie napierdalać.
Postrzelaj w powietrze, żeby zająć czymś widzów.
Nigdzie. Dobra, opowiem wam dowcip. Dlaczego papież nie je hamburgerów? <laughs> Dobra, nie, to głupie. Mike mi go opowiadał ostatnio. Uwaga, za nami! O Jezu, uważaj na te wybuchające beczki!
Gąciarz!
Jak ja nie lubię gąciarza, jak on mnie denerwuje.
Ty sam się denerwujesz, Gimbus jest najlepszy!
Ty, zabiło mnie. Zabiłem. Co się dzieje?
Jaki frajer, dech.
Co się dzieje? Jestem jakimś duchem, ty. Tego nie było w oryginale.
Kurwa, zabili mnie.
Może muszę... Aha, musisz chyba mnie odnaleźć. Powtórz rozdział. No, super rozpoczęcie gry. Nie ma co.
Czemu ta sokowirówka nie działa?
Zniszcz te wszystkie beczki.
Dlaczego nie lubisz gąciarza? Według mnie na przykład świetnie się zachował, kiedy Pyta poszła na Pyrkon.
No właśnie nie, ja jestem takim po stronie pyty, powiedzmy, człowiekiem.
Tak, że polski YouTube wygląda jak ten menel.
Tak, tak, też sądzę. Potrzeba świeżych zagrajmerów, takich jak ja.
Nikt cię nie ogląda. Wszyscy tylko są konta twoje, nasze i rodziny.
Czemu ciebie nie ma?
No bo mi się gra ładuje.
Aha. Słaby komputer, lamus. Albo połączenie sieciowe.
Lamus? Zresztą nie podoba mi się, jak mówisz lamus, bo to się wzięło od tego, od Makla, a jak wiadomo, że Maklu to nie jest prawilny ziomek.
Właśnie tutaj, jeżeli chodzi o wydarzenia, Vebve i Maklu mają ostatnio kosę.
Maklu nie jest prawdziwym przyjacielem, on jest po prostu lapsem. Nie szanuje przyjaciół.
<laughs> No i co, dochodzisz? Nie dochodzisz?
Nie wiem, tam się zajmij czymś beze mnie. Ja w każdym bądź razie mogę taką anegdotkę przyłożyć, że na przykład, że kiedy oni grali sobie w grę, ja musiałem się zajmować dziewczyną, a tatuchota.
No zabijam potwory.
Wiadomo, i przez to mnie nie lubią, że ja biorę stronę dziewczyn, że jestem dżentelmenem, więc jak widzicie,
Dżentelmenem, pedałem. <laughs>
Tak, wydaje mi się. Jak widzicie, Matt2Hot i jego przyjaciele to banda po prostu chamskich, bezrobotnych, co warto podkreślić, bezrobotnych, bez wykształcenia, po prostu nierobów.
<laughs> Szowinistycznych świń. <laughs> Odezwał się.
Tam, mordo.
Dobra, nie skomentuję tego, nie skomentuję. Pokazuję, że jakim człowiekiem jesteś. Dobra, gdzie ty jesteś w ogóle właściwie? Jesteś tam i gdzie?
Nie no, ładuje mi się gra, więc tam pozabijaj poza mnie, zaraz się dołączę.
Dobra, trumny hajs zgarnę, bo hajs się musi... Co musi robić?
I tylko mu na hajsie zależy, on nie robi z pasji tych filmików, nie robi dla hajsu.
Sam tego nie robisz z pasji. Kto zakłada 3 kanały na YouTube i mi spamuje i grozi mi, że będzie mi minusował filmiki tymi 4 kontami. No proszę cię.
Ja tylko filmiki z maklem minusuję, więc...
Słuchaj, Maklu zachowuje się jak dobry przyjaciel.
Ja się zachowuję jak dobry przyjaciel. Ja, rozumiesz, ja.
Co ty, wywaliło cię z painkillera, czy jaki chuj?
Nie wiem, wyłączę Painkillera. A ty tam graj, bo mnie się nie przejmuje, to jest taki koło, wiadomo, taki z przymrużeniem oka.
<laughs> O nie, mnisi.
Więc opowiadaj, co się dzieje na ekranie.
No dobra, no kurwa, zabijam mnichów.
O tym, widzisz, nawet dobrym let's playerem nie jesteś, bo jak miałbyś zrobić let's play, który nie jest w koopie, by ci
Cześć, tutaj JJ Matt. Dzisiaj gramy w nową grę Minecraft.
przygody z Minecraft.
Przygody, kwadratowa przyszłość.
A tak a propos, na Pyrkonie był wywiad z JJ Pokerem.
Ta, wiem i wraca, widziałem ten chujowy wywiad.
Wraca.
Smutłem.
Najlepszy youtuber, czekają na Minecrafta. Kiedy my nagramy Minecrafta?
<laughs> Nigdy.
Mówi to współwłaściciel dwóch serwerów do Minecrafta.
Nie oszukujmy się, no Minecraft nie jest takim, nie wiem, nie cieszy się reputacją wśród prawilnych ziomeczków. Zrobisz to, jesteś spalony.
A jak śmiesz mówić tak o Maria,
Co?
Monika, Magda, Monika, najlepsza polska youtuberka.
<laughs> Gabu Vlog?
Wszyscy ją szanują. Nie no, przecież Gabo nie nagrywa let's playów, to te ciule z Macioszki nagrywa. A nie obrażają te youtuberów, bo zgłosiłem, zabanują nam kanał.
O, jesteś. Masz broń? Masz siekankę?
Nie, nie mam.
Lamus. Nie możesz wrócić.
Pieniądze! Pieniądze z YouTube'a.
Nie możesz wrócić. <laughs> Idziemy.
Dobra, mam strzelbę.
O, coś jest.
Kołkownica, ziomuś.
To jest zbroja tak ogólnie.
Nie chcesz kołkownicy?
Gdzie ona jest?
Bęk!
Gdzie jest kołkownica?
No tu leżała.
Czym ją zajebałeś?
Nie zajebałem, ona była cały czas potem.
No właśnie, że jej nie ma.
No znikła, bo uruchomiliśmy pewnie skrypt.
Kurwa, ja muszę ze strzelbą dymać.
Uważaj, nie wchodź w nich, bo one takie chmurę takiego trującego gazu ci czarnoksiężnicy zostawiają.
Niech se do ryja nasrają, a nie czarno, kurwa, coś mnie po plecach bije.
No!
Łatwo.
Easy peasy, kurwy. Bang. Kurwa, kołkownica się na szkielety nie przydaje.
O kurwa, wybuchające beczki. Goncia się mści na nas.
Zaś na górze! Snajper, elita. Z drugiej też.
Goncia się mści na nas.
Fajno, nie tak przybijani do ściany zostałem przez ten kołek.
Dobra, już się nie chwal, kurwa.
Banan!
Laps. Kasa, hajs!
Wiesz to ten hajs, bo się musi...
Pamiętajcie, youtuberzy są biedni. Wiecie, co robić, żebyśmy mieli pieniądze.
Uważaj! Przed tobą!
Nie widzę, o czym mówi.
<laughs>
O kurwa!
Uciekaj! Granatnikiem go nie mogę trafić. Co do mnie strzela? Zostaw mojego przyjaciela, gnido! Ogólnie śmieję się bardzo z cytatów Gothica ostatnio w moim towarzystwie.
Jaki status Gothica?
No cytaty, wiesz, przyszedłeś tu tylko po to, żeby pocałować Gomeza w dupę.
Gothic 1 tak bardzo fajna.
Znam Y'Beriona i paru obozów z nowego obozu i... Jak tam zapytałeś się tego. I kilku balów z obozu sekty i...
To za mało.
Nie zostajesz przyjęty.
Znaczy ja ogólnie uważam, że Risen 2 to jest świetna gra. Piranha Bytes pokazała klasę.
Dostała 4 na 10 na Metacritics.
Wiadomo, że Metacritic jest strona od gimbusów dla gimbusów.
<laughs> Angry Joe też dał jako ją jedna z gorszych gier w roku.
Powie, czy
Co, nie szanujesz Angry Joe?
Kurwa. Kurwa, jak można dać takiej dobrej grze, kurwa, taką niską notę?
<laughs> Nie wiem.
Kurwa, spędziłem w tej grze 25 godzin, miałem najlepszy miecz, kurwa, świetnie się bawiłem, fabuła była nawet, nawet.
Nie oszukujmy się, taki Gothic tylko w gorszym stylu, no.
Czy ja wiem?
Nie no, oczywiście lepszy od Gothica czwórki, tu się w 100% zgodzę, ale no...
A czy tak bardzo lepsze od Gothica 4? No nie zapominajmy, że Gothic 4 na taką złą grą nie był.
Nie oszukujmy się, oni brali z twojej gęby ten, no, postać zrobili. Byłeś podstawą
No oczywiście, dlatego to jest bardzo dobra gra.
Gothica 4. Ja jestem takim bardziej z jedynki, takim kolesiem. Poczekaj na mnie, ziomuś, tak spierdalasz.
Chciałbyś, kurwa, kucu.
Szukaj, stary, tych. A czemu sekretów nie szukasz, ja się pytam. O, znalazłem sekret.
Co to, mój let's play, kurwa, że mam pokazywać sekrety?
W sumie.
Kurwa, czemu ja tu jestem sam?
No ja jestem tu, zbieram pieniądze.
Kurwa, ty zobacz, co po schodach biegnie.
Powstrzymam ich, ziomuś. Czemu ja nie mogę trafić tym, kurde. Matka Boska na plakacie.
<laughs>
Aaaa! <laughs> Patrz na to, co ma w buzi.
Czekaj, tam też coś dołożę. Czemu znikają te kołki?
No niestety.
Chujowa gra, nie polecam. Kurwa, moja postać się dusi. Czemu jak dostaję obrażenia, to moja postać krzyczy jak ta baba, a jak kurwa się duszę, to duszę się jak facet.
<laughs> Nie wiem. Pewnie jakiś przypadek. Nie zaimplikowali do tej gry tych kobiecego krztuszenia się. Proste.
Skurwiałe szkielety. Jesteście chuj jak szkieleci. <laughs>
Ziomuś, gdzie ty jesteś? Biegną! O Jezu, łapa, zobacz tu, stary.
Tak, nie strzelaj do mnie.
Ręka wolnego rynku. Kurde, nie mam kołkownicy.
Kurwa snajperzy.
Co ten szkielet? Chodźmy. Kurwa, źle zrobiłem.
Hop.
Na dół zeskoczyłeś?
Mhm.
Amo do kołkownicy, nie.
Kurwa, ten drugi tryb wyrzutni tych dysków, ten chuja robi tym potworkom.
No bo to jest do kolekcjonowania dusz, do tych zielonego gówna, co one zostawiają. A potem jak naładujesz cały pistolet, możesz przywołać danego potwora, znaczy przejąć się nad nim, wiesz, on jest po twojej stronie i bije inne potwory. Najlepsze to wtedy przejmij takiego subbossa i wiesz, on robi mordor. Biegną. Gdzie ty jesteś, ziomuś?
Skaczę sobie tu, to tu, to tam.
Gdzie to trzeba iść? Aha, przecież strzałka. Zapomniałem o tej strzałce. Na górę. Nie, to ilość pozostałych potworów.
<laughs> Pierdolę.
Jeszcze. O, amunicja. No, nareszcie. Super, 12 kołków mi dała. Kolejna.
Kurwa, gdzie mamy iść?
Dobra, strzałka za strzałką. Wszystkie potwory tu wybić. Czemu żeś to aktywował?
Nie wiem, naciskam sobie przyciski na padzie.
Ech. Muzyka jak zwolniła.
Powinniśmy tego używać, tych kart tarota.
No tak, ale to na bossów. Lub na jakąś większą zadymę, a nie teraz.
No to użyje się potem na bossie też, kurwa, problem.
Lagujesz lekko.
Posąg Korwina Króla. Czekaj, gdzie ta jebana strzałka nam każe iść?
Jeszcze tu został jeden. Dobra. Zlikwidowani. Boże, czemu te pojedynczo te potwory wyskakują? Na górze jest
Gdzie?
szkielet. Biegnie tam w którąś. Jesteś na górze? No kurwa, nie.
Nie.
Ja pierdolę. Cała droga z powrotem.
To jakoś tak niepłynnie skaczesz. Ja to zajebiście skaczę.
Gdzie ten szkielet?
A teraz w tą pokazuję.
<laughs> Spadł.
No.
Super, kurwa. Pół godziny let's playa, szukanie kurwa szkieleta.
Jeszcze jeden pewnie. Idź na górę, ja będę na dole, albo odwrotnie.
Ja jestem na górze tam.
Jest na górze minich jeden. Nie, ten procarz. Kurwa, nie trafiłem. Jest, biegnie.
Haha, trumnę rozwaliłem.
Ha! Szachmat lewacka kurwa, widziałeś to?
Daj mi twoją duszę! O kurwa, coś do mnie strzela, to jest kolejny.
No, otworzyło się.
Zdechli! Kurwa, do góry to jest. Ja jebia, zeskoczyłem. Super, kurwa, super. Jak tam skoczy z powrotem. Ta gra jest zjebana.
No.
Podróba fake.pl. 3 Arena.
<laughs> Biegnie zombie. I umarł. Bo wlazłem w checkpoint. Idę dalej. O, zbroja. Za tobą!
Jestem biczem bożym. Jaka jest w ogóle fabuła w tej grze?
Ziomuś musi odkupić swoją duszę, pracując dla śmierci. Śmierć założyła się z Belzebubem o tego, czy zgarnie dla niego duszę. I jeżeli to zrobi, odzyska kobietę, którą kocha. W tym pomaga mu Ewa. Ta słynna Ewa od jabłka.
To ona nie żyje? O Jezu.
No, została potępiona, nie? Bo zjadła, skonsumowała jabłko.
No dobra, no ale Adam i Ewa powinni, w teorii są nie ten.
Niezniszczalni.
Znaczy no kurwa, nieśmiertelni powinni być chyba. <laughs> Zresztą Bóg to jest śmieszek.
Chyba.
Nie daj ludziom możliwości odróżniania dobra od zła, po czym karaj za uczynki złe.
Tutaj masz fajną tą. Uuu, widziałeś to Quake 3.
Ty chuj, siekierą we mnie rzucasz? Kurwa, amunicja się skończy.
Ty jak nie zbierasz tych dusz, to z nich się robią, kurwa, te śmieszne szkielety.
Ta, o, zaraz będzie demon.
Jedna dusza.
Chyba na
Gotowy? Czy jeszcze nie, czy to... Czekaj, nie bierz duszy. Teraz to jest niepotrzebne. Chodź do portalu.
Idę.
Gdziekolwiek on jest.
Na dół.
Jeszcze jedna dusza i mamy tryb Mordoru! Dobra, włączamy. No i gdzie te dusze są, kurwa?
No one muszą po chwili się dopiero pojawiają od zabicia.
Dobra,
Bang, bang! Koniec gry. Pff.
pozytywny akcent na koniec.
Dobra, to było Zagrajmy w drugą część Painkillera. Trzymajcie się, na razie.
Do widzenia.